I don't care what you say.
Hej, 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 witam was serdecznie, z tej strony Przemko, zapraszam was do House Builder dwa. Gra posiada język polski, ustawienia tam wiadomo, ale mamy polski.
Have a nice day. Rock, I believe you. Eric, FreeMind Radio.
Wyjść z gry, graj. Ja tutaj sobie spróbowałem w ogóle, co to jest, więc zaczniemy od zera, żeby wam nie, nie było przykro. Czemu nie mogę?
If you are the building workers, this is for you. Hard rock for hard work.
Hmm, dobra, to zaczniemy od początku w takim układzie.
House Builder two.
I tak, zaczynamy, witaj House Builder Early Access, zaczynamy. Taki nasz pokoik, kibelek. Zmniejszymy sobie myszkę. Jeszcze nic nie zacząłem.
Hello, my friend. The Bill in the neighborhood is looking for someone to repair his fence. Probably you can fix it up. I send you a localization on the map.
No. Przyjęliśmy pierwsze zlecenie, tu mogę podnieść to. Aha, dobra, nie, nie, nie. Ja chciałbym to postawić z powrotem, niech se to tu stoi. Te butelki postawiłem, nie wiem po co. Niech one se tutaj leżą. Mamy takiego grata. Mamy tutaj autko do zrobienia. Na razie nie chcę nim się zajmować. Później będziemy się nim zajmować. No i pojazd. Tam są jakieś graty do tego samochodu. To nasz płot. Możemy to podnieść, popsuć, rozwalić. Na świecie leżą różne dziwne takie rzeczy, za które dostajemy pieniążki, jak podniesiemy, a my mamy tu zlecenie u tego, u tego Billa za trzysta.
Better luck next time.
Just smush this old junky fence off. Can't stand this view.
I dostaliśmy. Możemy go młotem. Młota nie posiadamy, więc musimy iść po naszego szrota i rozwalić płot. Czekajcie. F. Bo pomysł nie jest zły, wam powiem, na tą gierkę. Cały problem w tym polega na, na tym, że zobaczcie w ogóle, jaka to jest giera, nie?
I musimy jechać teraz do sklepu kupić materiały. To się Fixtorama nazywa. A może być i tak. Gierka no nie jest zła, ale wam powiem, że to mi się zdaje, że już na tych czasach to ta giera to już powinna jakoś wyglądać. A tu grafika to jest... Jaka jest? Dobra. Musimy kupić czterdzieści pięć desek konstrukcyjnej. Czyli podchodzimy tu, F, kupujemy przedmiot. No całego tego nie podniesiemy, nie jestem w stanie, więc to rozpakuję. I teraz podniesiemy. I nawet mamy czterdzieści pięć przy sobie. Ale żeby tu... Wrzucimy to na samochód i podniesiemy resztę. Dobra. Tak, zapakuj na pick-upa, to wiemy. Zobaczcie, jak to wygląda tutaj. Nic, przeżyję. Mam wam pokazać tą grę, to wam pokażę. Jak się komuś będzie podobało, to będzie sobie grał. Budowanie to trzymamy. Podnieść teraz te deski. Wystarczy trzymać, nie trzeba klikać. I zlecenie zrobione.
Good job. Good job, man. I wish my grandpa could seen that.
Hajsik padł. No czekajcie, bo tu on tu ma beczkę, którą warto podnieść, bo ona da pieniążka. No. Tak. Tu do fy. I musimy znowu wrócić na podwórko. O, można ich przejechać. Oni i tak się podniosą. Bo tu już dzwoni telefon.
Hello, hello, my friend. There is a beach house to build. It seems to me that you can handle it. I sent you the location on the map.
No i mamy następne zlecenie. A więc jedziemy do tego zlecenia. Dobra, idziemy do gościa.
Stifler. Ciekawe, gdzie mama Stiflera.
Chicks laugh at me that I live at my mother's house in the basement. I want to build a small beach house for myself. You know what I mean, bro?
No i tak. Także mamy... I znowu musimy jechać do, do Pixtoramy. Tu po prawej stronie, jak widzicie, mamy zaznaczone, co mamy kupić i ile sztuk. Dobra. sto pięćdziesiąt bloczków. Dostaliśmy ich z... Rozpakuj. Całe nie wejdzie, ale to wrzucimy sobie. pięćdziesiąt będę miał, na... zostanie mi na następną robotę. Rozpakuj, podnieś mi to. Znowu dwie zostały. Czekajcie, te deski piętnaście mam przy sobie. E, dobra, bierzemy. Desek konstrukcyjnych sto sześćdziesiąt. Dobra, podniesiemy ile się da, więcej. Będziemy, będziemy przychodzić tutaj. Taką paczkę, taki stak wchodzi nam czterdzieści pięć naraz. Prawym przyciskiem myszy wywalamy to. No nie wejdzie. Dobra, mamy. I płyty czterdzieści trzy, ale po te płyty to jest F. Nie E, tylko F. Po te płyty to sobie przyjedziemy później. Dobra, ustawiamy na bloczek. Trzymamy i jedziemy. Mm. Dobra, skończyły się materiały. Wyłącz radio. Dobra, trzeba iść znowu po materiały.
Dobra. Zostało mi... Dobra, teraz dechy. Iu, iu. Szybko schodzi, nie? Znowu po materiały. Dobra, i znów po materiały. Tam, tam jeszcze chyba. Dobra, bo zaraz jedna deska i trzeba iść po materiały. Jeszcze tam chyba. Jeszcze dziewięć takich desek. Osiem, ale gdzie ich, gdzieś ich nie wsadziłem. Dobra, my teraz musimy w każdym razie bryknąć do sklepu. F. Kupimy płyty. Tak, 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 wiem. Kupimy płyty. To są te płyty? Tak. Yy, dwadzieścia, a my potrzebujemy czterdzieści parę. To jest dopiero czterdzieści trzy. Musimy kupić więcej, bo potrzebujemy więcej, no. I od razu byśmy kupili cztery okna i jedne drzwi. Dobra. Dobra, ustawiamy się teraz na materiały. Ma, to tam ma być płyty. Tak, tutaj płyty, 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 płyty. Teraz góra.
Jeszcze w środku. No i dobra, płyty mamy. Teraz przerzucimy się na okno. Jeszcze gdzieś wszystkie, tak? Tak. I drzwi. Dobra. Teraz co potrzebujemy? Deski. Nie deski. A, białe te. Ale gdzieś tu deska była potrzebna. Coś się tu się... A, tu się nie. Dobra, musimy lecieć po białe deski teraz. sto cztery. Tutaj blisko to by w sumie latał i sobie tam ma nazad, ale po co? Dobra. sto cztery mamy tego mieć, a tych desek kupujemy czterysta? No. No niestety tak to tu wygląda. No to i tak spadnie. Dobra, położymy to tutaj. Dobra, to wsadzimy. No. Cały czas E naciskam zamiast... To moje dechy, to one tu będą leżały, one się chyba nie zniszczą. Nie, z... nie ten, no nie znikną. Także tak by na tym polega właśnie ta gra, nie? Du, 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 du. Jeszcze tutaj chyba już. Dobra, i tu jeszcze ta strona. Dobra, musimy jeszcze parę tych desek wziąć. Bo tu brakuje. Gdzieś jeszcze jednej brakuje. Dobra, i teraz te deski zwykłe.
O M G, bro, awesome house.
No.
I'll be doing a house Party. Feel invited, bro.
No i... I tak wygląda właśnie ta gierka, no. Na tym, na tej zasadzie. Materiały jak mamy za dużo, możemy je sprzedać, ale się nie opłaca. Musimy wrócić do domu, znowu odebrać telefon. Ale to już odbierajcie sobie go sami. Na razie, cześć.